Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek serii RJ Moda. Wracamy sobie do bitwy Arnor kontra Mordor. Sama bitwa jest naprawdę ciężka i tutaj przeciwnik dosłownie zasypuje nas jednostkami. Spróbujemy podziałać sobie tutaj troszeczkę tymi magami. Ma tu ktoś coś ciekawego? O, ty możesz walnąć tutaj kulą ognia, to myślę, że będzie spoko. O, jeszcze swojego przy okazji piznął, ale niech już będzie. Niestety tutaj magowie zaraz albo umrą, albo po prostu znikną. Nie wiem, co on tutaj robi w ogóle. Aha, daje doświadczenie, czyli to mi się kompletnie nie przyda. Dobra, no walczcie tutaj. Stąd idą oddziały oczywiście. Wrócił nam bohater, spoko.
We must protect the woods.
Wy się tutaj połączcie. Kupujemy ulepszenia oczywiście. No i konnica. Na pewno potrzebna nam jest konnica, bo kurde... A bez tego to jest ciężko. Możemy sobie tą elficką konnicę tutaj robić, niech będzie. No powiedzmy, że niech będą te 4 oddziały.
Alert.
No i patrzcie, co tutaj się dzieje po prostu. No tutaj to wiecie, myślę, że bez problemu sobie poradzimy. Z obroną oczywiście, ale ogólnie to jest słabo, bo nie wiem kompletnie, jak się przebić tutaj do wroga. Bo wiecie, ja się tutaj normalnie przed nimi obronię. Problem w tym, że będziemy szli dalej na nich i tutaj znowu będzie szła kolejna taka wielka armia, więc... No jest słabo, no. Lejcie tych tutaj. No widzicie, jak to się tu prezentuje wszystko. Ale trzeba by nacierać powoli na niego, bo kurde no. Dobra, tu mamy jakieś oddziały. Powiedzmy, że zaznaczam już sobie wszystkich. Trudno, niech tak będzie.
No i idziemy powoli. Dobra, te jednostki już tu są, spoko. Wy się tutaj możecie połączyć. Największe problemy są chyba z katapultami, szczerze mówiąc. One chyba najwięcej szkód mi robią, z tego co zauważyłem. Ale może coś nam tutaj z tego wyjdzie. Ci łucznicy teraz niezłą robotę robią. O kurde, stąd trzeba uciekać. Tutaj idą jednostki, dobra, wy się nimi zajmijcie. Można by tu, kurde, coś pobudować. Co to są za łucznicy? To są jacyś chyba tutaj elficcy. No, to są ci, trzeba ich robić. Oni naprawdę tutaj niezłą robotę robią, z tego co widzę. Tutaj konnica mi się już wbiła. Nie wiem, czy się tą konnicę opłaca robić tak naprawdę, bo oni jakoś nie za bardzo się spisują jak na razie. No a kurde, ci łucznicy tutaj. No to są naprawdę nieźli. O, trzeba na pewno tą katapultę zniszczyć od razu. Niestety już strzeliła, no ale cóż. Jak na razie nie jest źle, szczerze mówiąc. Idziemy tutaj do przodu. Na pewno tych trzeba tutaj ciągle ulepszać. No i na pewno jakaś piechota też nam się przyda od razu. Chodźcie tutaj. Kurde. Najgorsze jest to, że trzeba tyle rzeczy naraz tutaj robić, a wiecie, na chwilę... Znaczy tyle rzeczy, no trzeba ciągle produkować jednostki, patrzeć tutaj na bitwę, bo najgorzej jest, jak właśnie zaczynają się bić z trollem czy coś, a nawet nie bić, tylko jak po prostu łucznicy trolla nie zabijają, no to jest wtedy słabo już. Bo troll mi wybija wszystkie oddziały, no i to jest potem... Takiego trolla to trzeba od razu zabijać, bo niszczy nam tutaj wszystko. Tutaj ci pobiegli, kurde. No ja ich tak łatwo nie zabiję. Dobra, nieważne. My się bijemy tutaj. No, możecie ich tutaj lać tak naprawdę.
I naprawdę większość teraz jednostek to po prostu będą no ci łucznicy i tyle. No jak na razie to w sumie łucznicy tutaj przetrwali nam głównie. Dobra, zaznaczamy sobie wszystkich z powrotem, żeby oni tutaj wszyscy przyszli. Zabijcie tutaj tego trolla. Aha, dobra, teraz już troll jest zabity, więc oni tutaj nie przyjdą. Oj, tutaj jest ten mocny oddział, trzeba go zabić. Skoro jest tutaj obok nas, no to... Bo oni naprawdę duże spustoszenie robią. Ale ci łucznicy są nieźli. Kurde, no to szkoda, że ich na początku nie robiłem, bo naprawdę, no teraz zaczynamy się przebijać dzięki tym łucznikom. Oni z tymi ulepszonymi strzałami to naprawdę robią masakrę. Dobra, powiedzmy, że przejmiemy to sobie na szybko, chociaż nie, raczej nie będzie czasu nawet. W sumie niech się tutaj ci łucznicy robią, to jest chyba jedyna droga do zwycięstwa. Powoli się już zbliżamy do jego siedziby, no i przy siedzibie użyjemy wszystkich mocy, jakich się da. I zobaczymy, może coś z tego będzie. Oczywiście budynki będzie ciężko niszczyć tutaj łucznikami.
Bows from Lorien.
No ale jakoś sobie damy tutaj radę. Zaraz będziemy przywoływać wszelkie jednostki. Tu już widzę, że jeden oddział biegnie. Chyba powoli możemy tutaj przyzywać. Niech tutaj wleci Arwena. I zacznie się chociażby tymi wieżyczkami tutaj zajmować. Oj, trzeba tutaj go zabić, bo nam wybije wszystko. Tutaj już wszystko niego strzela, dosłownie, nawet wiecie, tutaj te do budowania. Znaczy no, do zbierania zasobów.
Archers, ready for battle. We must
Dobra, mamy kolejne oddziały, świetnie. Niech zabiją tych na początku. Kolejny.
No i co, lecimy tutaj na ten budynek może. Tą wieżyczkę na pewno by się przydało zniszczyć. No i w ten sposób poniszczyć mu tutaj te wszelkie ulepszenia, które ma przy zamku. Coś z tego będzie chyba teraz. W końcu. Czyli łucznicy to było coś, co było nam najbardziej potrzebne. Dobra, może na razie tych sobie odpuścimy jeszcze. Niestety teraz mamy samych łuczników, żadnej piechoty. I tutaj sam ten bohater jest. On się może uleczyć trochę. O kurde. Mam nadzieję, że to nie wybiją mi tutaj wszystkich łuczników teraz, ale dobra, chyba nie jest źle. Jeszcze tu chyba idą kolejne oddziały, dokładnie. Trzeba by mu to zniszczyć. W sumie ci łucznicy na budynki też są nieźli, tak szczerze mówiąc. No bo patrzcie, jak to szybko tutaj pada. Myślałem, że będzie ciężko niszczyć budynki, a naprawdę jest chyba łatwiej niż tymi. Niż piechotą całą. W sumie nawet siedziba bardzo szybko pada. A tutaj oni by mogli porzucać jakieś zaklęcia. Nie wiem, jakiegoś orła przyzwać. Tutaj Gandalf może takie coś. No, zabił. W sumie chciałem tutaj przejąć kilka jednostek, ale już za późno. No i patrzcie, siedziba zniszczona. Teraz pozostałymi budynkami trzeba się zająć. O, tych by trzeba zabić, bo oni są bardzo mocni. Ale też bez problemu. Kurde! No i patrzcie, zrobiłem sobie łuczników tylko. Próbowaliśmy wszystkiego, po prostu robiłem wszelkie jednostki, jakie się da. Zrobiliśmy elfickich łuczników i po prostu z tymi ulepszonymi strzałami to jest jakaś masakra. To, co oni tutaj robią. Tu sobie jakieś oddziały przejmiemy jeszcze. Zabijemy wroga własną bronią. Jakaś wieżyczka może tutaj wlecieć.
Naprawdę nie spodziewałem się, że ci łucznicy są aż tak mocni. Dobra, czyli w końcu nam się udało. Cała walka z tym Mordorem trwała aż 3 odcinki, czyli naprawdę nieźle. Ale w końcu była jakaś porządna bitwa, no bo wcześniej to te bitwy były takie, no nawet sami pisaliście, że troszeczkę słabe, bo bardzo szybko niszczyłem swojego przeciwnika. Ale teraz było naprawdę fajnie, tak więc jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapki w górę, napisać jakiś komentarz, coś w tym stylu. No ja tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć.